Witam wszystkich, z tej strony Huntterr i zapraszam w dalszą część gry. Okej, tak jak wiecie, dawno tego nie było i jakby to rzec, <laughs> nie pamiętam za bardzo kontrolsów, więc, więc będzie dosyć wesoło. Chociaż w sumie sobie wezmę tak słuchawki. To akurat nagrywam na mniejszych słuchawkach, bo jest strasznie gorąco i, i dają naprawdę tamte po uszach nieziemsko. Ale dobra, <clears throat> trochę grałem, tak jak mówiłem, pozbierałem trochę tych tutaj elementów z jednego terenu, więc, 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 więc właśnie jest on ich pozbawiony. Potem chyba się znajdujemy. Zaraz zrobimy to, pracuj aż, aż padniesz. E, nie, jesteśmy tutaj, a tutaj chyba się musimy udać, czy co to jest? Południowa część Udina to miejsce... Aha, tu cel mamy. Dobra. E, tak jak mówiłem, pograłem trochę i w związku z tym, że trochę pograłem, to muszę teraz znaleźć to. I, O, P, E, nie, E, D, F, G, H, I, J, K, L, M, Z, kurde, jasna, H, C, Z. Tu <clears throat> mamy ulepszenia nowe. Zobaczcie, tam mamy nową linię ulepszeń, mamy siedem punktów do, do rozdysponowania. Zatem weźmiemy co? Podwajam wartość ciosów w serii, jeśli uderzenie zostanie wykonane w odpowiednim tempie. Weźmy sobie najpierw może jakąś lepszą kontrę, coś takiego. Łowca karaganu. To możliwość kontrolowania ciosów karaganu. To mi się bardzo przyda. Aha, nie mogę. Nie mogę, nie mogę. Wypełnij misję główne. Dobra. Wyssanie z ukrycia. Wyssanie z ukrycia. Przejmij lewy przycisk myszki plus shift. <clears throat> Może być spoko. Strzał w nogi unieruchomią go. Brutalny mord. Przerażająca seria zabójstw z ukrycia. Eee, przerażające zabójstwo z ukrycia. Przytrzymaj lewy shift plus prawy przycisk myszki, które mają lęk. Dobra, weźmiemy sobie to, bo ja lubię, tak jak wiecie, yy, lubię mordować z ukrycia. Poczekajcie, tego akurat nie chcę. W sumie jak to działa? Naciśnij kół, aby rzucić sztyletem, który lekko zrani i odrzuci przeciwnika, dobra. <clears throat> Cios kończący, kończący ostatniej szansy. O, to jest dobre. To mi się podoba. Wyssanie z ukrycia możemy wziąć. Cztery punkty. Dobra, możemy sobie rzut sztyletem i krytyk. Naciśnij jednokrotnie za każdy udany cios, aby otrzymać premię. Inne wyprowadzenie w, w, inne wyprowadzone w odpowiednim momencie. Ale to kiedy mam to wyczuć? Naciśnij jednokrotnie na każdy zadany cios. Czyli po prostu mam to rytmicznie robić, tak? Mm, tu mamy trochę punktów. Możecie teraz moje psy trochę posłuchać, bo pewno będą napierdalać pod drzwiami. Weźmy sobie żywotność. <clears throat> Tu weźmy sobie może zwiększenie skupienia.
Strzały też dosyć często korzystamy. I runa na łuk. Ok. Skoro mamy tak to porobione, to weźmy teraz w atrybuty. Nie. Wróćmy. Uzbrojenie i runy. I tak jak było mówione, mamy w łuku kolejną runę. Zaraz ją tutaj wsadzimy jakąś, o ile mamy. <clears throat> mamy, mamy. Yy, zwiększa obrażenia ze wszystkich broni oczywiście przy dosiadaniu potwora, bądź trzydzieści szans na odzyskanie pięciu punktów życia przy zabójstwie z łuku. Może być. Okej. Tak jak mówiłem, nie pamiętam, jak w tę grę się grało. Zatem może być to albo dość zabawne, albo dość wkurzające. Ale okej, wykonujemy te misje poboczne, wszystkie, jakie tutaj są. Tam, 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 tu. Tu jest jakaś żółta, więc to też potem się wykona. Żółte to były główne, czy jak to wyglądało? Legenda. Misja główna jest taka, więc to jest misja główna i tak. Czyli żółte w ogóle są misjami głównymi. Dobra, wykonujemy sobie wszystkie te poboczne, a potem właśnie zajmiemy się tymi głównymi. Tak, na początku gry mówiłem, że ta gra jest strasznie krótka, bo wyczytałem w tych wszystkich... Co to są za jakieś chmury dziwne?
Expect they don't dream it all.
Ej, wyjdź z tego, jak się wychodziło z formy ducha?
Oh yes, they do. They dream of their Dark Lord's shadow, spreading relentlessly across the whole of Middle-earth.
E, P, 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 Z, C. Nie, wiem, że się jakoś wchodziło, mm, bo się patrzało w tym trybie tego ducha. Ale jak? Ja nie pamiętam teraz, serio. A tak się wchodzi, bo się wchodzi, ale interesuje mnie teraz wyssanie z ukrycia. Uhu, jakie rozpłatanie. Jeju! Jak się patrzyło w formie ducha? No ja pierdzielę.
Patrol found footprints behind the no sign of that creepy talking about.
O jebać. No dobra, zabijmy sobie tego do góry tutaj jeszcze. To trzeba sobie wszystko poprzypominać, bo jest tragedia. Wyssanie z ukrycia. I morderstwo. U, Y, T. Kurwa, serio tej. L, K, spacja? Nie, spacja na pewno nie. Jakoś się... Aha, dobra, to już rzut sztyletem. Dobra, my idziemy... My idziemy po linii, po, po, po linii, linia, no. <clears throat> Zeskocz. I idziemy sobie dalej. Tam jest jakiś uruk, ale go miejmy w nosie. Kurde, którym się... Tu się chwytało. Naprawdę, musiał chyba częściej trochę to ponagrywać, bo... Bo już zapomniałem w ogóle, jak to się naprawdę grało. Dobra, nie ma co, nie ma co, robimy tą misję tutaj, co jest. Miejmy nadzieję, że nie będzie jakaś skomplikowana.
Slave to a Caragor and a slaver got
Dobrze, dobrze pamiętam, się skradało. Okej.
bit of a waste.
Okay. Um, strąć, lewy kontrol.
Must have imagined it.
Tego ubijemy. I idziemy szybko po misję, żeby ci się tam nie, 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 nie spostrzegli za bardzo. Dobra. Lewy kontrol. Władca ciemności usiłował nadszarpnąć budową, yy, budową przez, budowaną przez niego reputację, organizując, organizując mającego wieść. Dobra. Zabić kogoś po prostu, czy co? Tak, sztyletem. Zajebiście. Brutalnie zamorduj wartowników bez alarmowania pozostałych. Yy, to powinno być dość trudne, bo widzę, że...
Maybe it was just
Okej. Mordujemy brutalnie. Naprawdę. Ta brutalność sięga zenitu. I jeszcze jeden. <laughs> Ten się aż potknął z tego strachu. Ale to dobrze, to dla nas lepiej. Bo dzięki temu możemy zamordować i tego brutalnie i szybko się wspiąć na górę. No, skakuj.
There's been a murder here. What was that noise?
Tej brutalnie też. Nara. Full brutality. Oj, oj, oj. Uj, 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 jakie to było bolesne. A. Nie, wiecie co, ja uciekam stąd. Albo w sumie? Dobra. <laughs> Fajnie, fa fajnie, że oni się wszyscy boją teraz mnie. <clears throat> Dobra, to mamy wykonaną misję. Tutaj idziemy teraz, tylko zobaczę sobie, jak wyglądamy z czasem. O, zajebiście, czasu jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Zatem udajemy się teraz tam. Nie, jakby to powiedzieć, nie marnując czasu, idziemy dalej na kolejną misję. Polegającą prawdopodobnie na tym samym, co teraz robiliśmy. Ale naprawdę ciągle mnie interesuje, którym to było to spojrzenie właśnie tego, tego fantoma. Jest. Pod V. Pamiętajcie, bo ja pewno zapomnę. Dobra, idziemy tu. Yy, cyk, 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 cyk. Mhm. Tu jest jednocześnie ten nasz Yy, ten nasz drogi kolega, yy, jak oni byli? Hmm, wartownie, oni się nazywają Armia Saurona Generałowie, tak? Gdzie jesteś, drogi generale?
Oi, tell us again about how you killed that ranger filth.
Cholera wie, gdzie jesteś. Po prostu udamy się na góry i... Co to się wyrabia? A, Karagan go ich tam ciśnie. Ujoj, tu jest ich pełno. Ludzie, przecież nie przeżyjecie tego, nie ma szans. Was wpierdoli. Jeden po drugim. No właśnie. Jak mówiłem. A se słuchawkę w ucho wcisnę, bo ciekawi mnie te mordercze krzyki naszych uruków. O! Woli niewolników. Mhm. No dobra, no to idziemy. <clears throat> Idziemy ich uwolnić. Jak to wygląda? Łucznicy, coś takiego się tutaj znajduje, czy nie? Pajączek.
Hey, over here!
E, Okej. <laughs> Widzieliście to? To się nazywa akcja ratunkowa.
There are more of us up ahead. Please help them.
No wiem, że jest ich więcej tam na przodzie, tylko teraz kwiatki zbieram, wiesz. Rodzina też musi coś jeść. Mhm, S M S-ik wleciał. Super. Nie bardzo mnie interesuje. Chodź tu. Przesłuchanie. Przesłuchaj. Hmm, musimy się dowiedzieć coś więcej o tych tutaj. Aha, oni są mm, w misjach głównych, ci trzej. Tego mamy tutaj, ten kim jest? Dugas, oprawca. Martwi się, że rozzłości czarnego kapitana. Mm, on wygląda jak jakiś zabójca. Tak, on jest zabójcą. Nic o nim nie wiemy. Mm, dobra. Dzięki za informację. Brutality kill. Dobra, Uruk. Uruk spierdzielił. W sumie w co ja się bawię? Tak wam szczerze powiem.
Other slaves see your corpse up here on the post.
Ja tu wchodzę, rozcinam
They'll work a little faster, yeah?
i koniec.
Those prisoners up ahead are close to death.
I się trochę pobawimy z nimi.
Bo czemu by nie? I się pozabija. Ilu się da. No.
Is it where it counts?
What the fuck? <coughs>
Come on, maggot.
Sorry za to, ale
Let's see what you've got.
ten koleś miał taki dźwięk, jakby nie, jakby nie wiem, co się miało z nim stać zaraz. Oj, trochę, trochę mi się tutaj z kolesiem źle zabawiło.
Pile on him! Don't let up!
Hmm. Nie orientuję się, jak to wyglądało z kwestią e, tego mm, dobijania tych ogłuszonych.
You want to be tender? Stay away from the fire!
Mhm. Ten koleś jak świnia się dźwięk wydaje. Dobra. Pokażmy mu, że nie jesteśmy mięczakami.
I think not!
I potrafimy jednak coś tutaj zwojować.
This job's mine!
Ale coś to kiepsko wychodzi, to wojowanie.
Let's just kill both! Next time, you piece of shrock, you won't be so lucky!
Tak? Tylko teraz, kolego, nie zapomnij, że mam taką fajną umiejętność jak przyszpilenie. I cię możemy.
Watch out, he's got fire! Forfeit your mind!
<laughs> Tak myślałem, że nam to nie wypali. Ale wiecie co? Mam ich dosyć.
Cross blades with
Stópka. Łe no. Patrzcie, to dostał wpięte jak, a, jak Achilles poległ od razu. No dobra. Niech i tak będzie. Chociaż chciałem dostać jednak lepszą umiejętność. Jest.
He's run off. What a coward.
O chodź, kruszynko, chodź.
Chodź, brutality kill, chodź, tak, a jak? To jak się nie będziemy bawić?
Too long since I pummeled someone.
Dobra. Jeszcze został mi jeden niewolnik tylko, który jest gdzieś w grocie, widzę. Ale czekajcie, bo tutaj coś jest strzała gdzieś.
Smell something.
Mhm, trzeba iść jednak do góry po tą strzałę. Gdzie ona jest? Złap się krawędzi. Złap się krawędzi. I się opuść na dół. <clears throat> Kontrol? Nie, po prostu E znowu, nie? Dobra, mamy. Mamy to i możemy iść po ostatniego niewolnika,
You pigskin!
który jest nieźle strzeżony.
Ready to die? What? The Grog!
Siema. I brutality kill. Ujujuj. Hmm. Ten czarny strażnik naprawdę chyba był jednym z bardziej brutalnych strażników na bramie Mordoru, bo to, co on tutaj wyczynia, jest po prostu niemożliwe, jest to po prostu nierealne.
These orcs are insane. They shall work us all to death if we let...
Co to jest?
Thank you, Ranger.
Wyssanie w walce. No ale czemu nie możemy? Bo nie mamy tego, tak? Wyssanie w walce. Mhm. Jest wyssanie z ukrycia. Wyssanie w walce, dobra. Aha, ja nie mam przyszpilającego. No dobra. Hmm, trzeba by to wziąć. Przyda nam się. Będziemy mogli tutaj unieruchamiać naszych drogich uruków. A tu jest niebieski grzyb gdzieś. Gdzie on jest? Tu. Dobra, mamy grzybka. Możemy się tutaj z pajączkiem jeszcze zabawić, jak będziemy chcieli. Cyk. I to chyba tyle. To są strzały gdzieś po drugiej stronie.
Heard young teacher was warned about the road.
Aha, może... <coughs> Sorki. Nie wiedziałem o tym, że można takie słabe ściany y, strzelać. I że co? Że to jest tylko jedno takie... O Boże. Patrzcie to.
Takra.
To krakolec. Dobra.
I killed the largest
Jechać go kim on jest, po prostu... Zabijemy go jeszcze w tym odcineczku, czemu by nie? Wejdziemy sobie na sam szczyt tutaj. Po cichutku.
Forge has been cooking up a right old storm the past few days. You know what that means?
Dobra.
Just my imagination, I suppose. Stay on your guard. It might come back. Look up above!
Obal kolesia.
He dropped from nowhere! You can't bloody well hurt me!
Siema kolec.
<laughs> Ready for me to crush you like a rotten fruit, you shruck!
Szlaku. No, nie, nie, nie zgadzam się na to, więc...
Clear off and try again!
Więc możesz mnie co najwyżej w tyłek pocałować.
This glob is nothing!
Co jeszcze chcesz powiedzieć, kolego? Mogę powiedzieć tylko wam tyle, że... Siema. I nara! Trzeba cię przesłuchać. Ja też cię widzę. Przesłuchaj. Jest. To jest ten kolega, a my się dowiedzmy na temat kolegi. Mam już wszystko. Masz już wszystko. Dowiedzmy się na temat kolegi właśnie może tego informacja, a może dowiedzmy się, kim jest ten tutaj szaman. Też już wiem wszystko na jego temat. Dobra, dowiedzmy się, kim jest ten kolega. Ten zabójca kim jest. Wrażliwy na ciosy kończące z ukrycia. Porada. Ranią go techniki bojowe. Może go techniki super. Nienawidzi graugów. Pada w szał na widok graugów. Czasami pojawia się znienacka. Super. Przyduszanie podnosi przeciwnika za szyję. Super. Mówię, jest naprawdę bardzo chyba potężny. Wzbudzenie zapału, powisyłkowe na często ataków i żywotny. Szybko regeneruje zdrowie. Nie mam nic przeciwko niemu, ale nie. Temu zdusiliśmy karczyszko. Bierzemy sobie to coś i tutaj sobie kończymy odcinek. Ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam na kolejne odcinki. A tymczasem, hej!